No ten, Kronbachero. A i jakby co, powiedzieć ci coś? Jestem oszustem. <laughs> Lognął! E, dobra, witać się z YouTube'em, bo to jest kolejny odcinek, już trzeci z tej serii. Jestem oszustem.
Cześć.
Dobra, Kronbachero, chcesz coś powiedzieć?
Liza Q in kick.
Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie i zabijajcie! <laughs> Poczekajcie, a może jeszcze pokażę wam spawna. Dobra, to odpływamy sobie, odchodzimy. Pokażę wam spawna przy okazji.
Ty się nie, ty nie myśl sobie, że mnie nabierzesz.
Nice.
No nie nabieram cię, jeju. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć!